Rzucam sobie krótkie ramy filmów. No nie ma szansy, żeby po prostu wyszedł z tego krótki film, bo jak krótko opowiedzieć o tym wszystkim, co ja czuję, co ja teraz widzę. Wiecie co? Wpadła mi do głowy szatańska myśl. Zobaczcie, moja lalka, mój ukochany Mercedes. Co byście powiedzieli, gdybyśmy sprawdzili go w roli holownika? Ma hak. Słów kilka na temat tego holownika. tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty szósty dwieście dwadzieścia D. sześćdziesiąt koni i sto dwadzieścia osiem niutonometrów przy dwóch tysiącach czterystu obrotów. Tak, to jak nie ja, bo mówię i recytuję te dane, ale w tym przypadku specjalnie się przygotowałem, odświeżyłem je sobie. Wyobraźcie sobie ogrom wyzwania, jaki stoi przed tym, e, przed tym starym dieslem. Dzień dobry wszystkim. Zobaczcie, to jest holownik Dodge Ram. Bodaj najlepiej przystosowany do, do holowania tego. Tu jest przyczepa, laweta. Na tej przyczepie będziemy dzisiaj wieść beczkę. Tak jak Wam obiecywałem, e, jedzie do... Zaczynamy po prostu się nią zajmować po latach, także za chwilę ją uruchomimy i będziemy wyjeżdżać. Natomiast wiecie co? Wpadła mi do głowy szatańska myśl. Zobaczcie, moja lalka, mój ukochany Mercedes. Co byście powiedzieli, gdybyśmy sprawdzili go w roli holownika? Ma hak. Kompletnie o tym zapomniałem, więc plan jest teraz taki. E, bierzemy lalkę, zapinamy tą przyczepę i na przyczepę ładujemy beczkę. Czyli wieziemy dzisiaj beczką beczkę. E, słuchajcie, wiem, że są tacy, którzy robią to szybko i sprawnie. Potocznie nazywamy ich laweciarzami, chociaż ja osobiście bardzo nie lubię takiej nomenklatury. I może, nie wiem, poproszę operatora, żeby chwilę nie kręcił tego, jak ja się siłuję z tą przyczepą, ponieważ nie wiem, czy mi to pójdzie zgrabnie, czy nie, ale chcę, chcę tą przyczepę, chcę tą przyczepę zaczepić do lalki. Nie, słuchajcie, na razie mi idzie nieźle. Jeszcze wygląda, jakbym był co najmniej bardzo silny i, i doskonale sobie dawał radę. Chyba nawet nie jest najgorzej. O, no dobra. O Jezu. Jakiś ten samochód mi się mały wydaje przy tej przyczepie. No dobra, zobaczymy. No i teraz tak, w przyczepie ładna wtyczka starego typu i w mojej laluni, jak myślicie, też starego typu. Wszystko pasuje fajnie. I to zobaczcie jeszcze, jakiś sztos metalowe i metalowe. No po prostu nic, tylko zacząć robić to zarobkowo. Ok, sprawdzimy światła.
Włączam światła. Włączam kierunkowskazy. Działa? Kurczę, to wszystko było nieplanowane. Uwierzycie czy nie? Jest! Wszystko chodzi. Dobra, to teraz, teraz musi, muszę jakoś wy, wysterować, żeby cofnąć pod tamten garaż. Okej. Niezły jestem, co? Z tym manewrowaniem. Tak się tylko chciałem pochwalić. Jakbym to robił, jakbym to robił całe życie. A mój operator się przygląda zamiast pomóc. No ale z drugiej strony ktoś musiał, będzie musiał też operować. Okej, to mamy. Słuchajcie, z morza patyny, e, która wygląda fajnie, aczkolwiek nie jestem z niej dumny. E, wyławiamy e, dzisiaj ten samochód. Za chwilę będę próbował go uruchomić. E, myślę, że to na sukces gwarantowany, ponieważ ten samochód się zawsze uruchamia. I, e, no i nic, ładujemy na lawetę, a później będzie najciekawsze, czy sześćdziesiąt koni i sto dwadzieścia osiem niutonometrów poradzi sobie z autem, które waży tysiąc trzysta pięćdziesiąt kilogramów. Zobaczymy. Podej, podejdź operatorze mój Jędrzeju. Kurde, szkoda otwierać szybę. Kręcisz? Bo ten kurz, ten brud tu, ale myślę, że jej nie porysuję. Okej. Kontakt, prąd mamy. Świec żarowych nie grzejemy. I uwaga. Ops. Jeszcze raz. Jest! Mamy to. Chodzi pięknie, cichutko, delikatnie. Mamy to. Teraz chwilkę pochodzi, musimy ją rozgrzać.
Poprosiłem operatora, żeby troszeczkę jeszcze e, sfotografował tej patyny, ponieważ zaraz auto umyjemy i następnej już nie będzie. Obiecałem sobie, że do następnej raczej, raczej już nie dopuszczę. Dobrze, wjeżdżamy. Słuchajcie, silnik już jest rozgrzany. Chodzi bardzo cichutko, równiutko, natomiast już znalazłem pierwszą usterkę, która, e, która wynika z długiego postoju samochodu, mianowicie, mianowicie e, uszkodzona poduszka, uszkodzona poduszka zawieszenia silnika i zastanawiam się, jak to jest możliwe, skoro ten samochód ma przebieg raptem sto tysięcy kilometrów, natomiast już też widzę, że wiem, tutaj z gaźnika, z jednej z rurek, która sparciała, przy tych moich tam jakichś widocznie próbach uruchamiania, kap-, kapie paliwo i to paliwo dokładnie kapie na poduszkę i zobaczcie, co potrafi benzyna zrobić. Ona po prostu rozpuściła tę poduszkę i widzę, że jest uszkodzona, więc to będziemy e, wymieniać. Natomiast samochód rzeczywiście chodzi pięknie, e, zamrugał już do nas e, przyjaźnie. E, Włożymy go na lawetę, nie będziemy ryzykować jazdy po tak długim postoju, olej musi być wymieniony i samochód musi być przejrzany, więc jedziemy, wjeżdżam nim na lawetę, jadę na myjnię, tam zrobimy kilka ujęć ze zdejmowania tej patyny, bo to, to, to w ogóle must have, to musi być e, e, uwzględnione i zarejestrowane. No i później jedziemy do Kazimierza, którego nie wiem, czy zastaniemy dzisiaj, bo chciałem z nim kilka słów też przed kamerką zamienić, ale nie wiem, czy on jeszcze będzie, ponieważ cała akcja dzisiaj dzieje się ze sporym opóźnieniem, a to głównie dlatego, że po prostu jak zwykle padało w Gdańsku, ale to żeby padało, lało i dlatego nie mamy, mamy pewne opóźnienie. Okej, ja teraz wjeżdżam i montujemy auto na przyczepie. Gdzie tym ponapawać, zobaczcie, najpiękniejszy zestaw na świecie. Moja lalka. Coś pięknego. Jestem zadowolony, że wymyśliłem, że to wymyśliłem. Ten zestaw. Wow. Sam się siebie nie mogę nachwalić. O, ten samochód tak w środku wygląda. To wam trochę mogę pokazać już, dla tych, którzy nie widzieli. Tak, zamek centralny zadziałał. Lalka to nie ma centrala, a ten samochodzik ma. Zobaczcie. On jest praktycznie w stanie nowym. Tylko musimy to za chwilkę e, myjnią odsłonić. Tu się ujawnia mój operator.
Jędrzej, który nie bardzo ostatnio chce występować, ale to nic. Może i przyjdzie czas. Muszę jeszcze dobrze sprawdzić, czy są pasy pozapinane, żeby nie zgubić tego samochodu. To już byłaby pewna strata. Kochani, to e, dosłownie słów kilka. To auto to e, W sto dwadzieścia trzy, model dwieście, benzynowy z osiemdziesiątego drugiego roku. Tak, z osiemdziesiątego drugiego roku. E, akurat egzemplarz ze znikomym przebiegiem stu kilku tysięcy kilometrów, który udało mi się wiele lat temu kupić od pierwszego właściciela. E, cóż, e, będziemy go za chwilkę odkrywać. Słów kilka na temat tego holownika. tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty szósty dwieście dwadzieścia D, sześćdziesiąt koni i sto dwadzieścia osiem niutonometrów przy dwóch tysiącach czterystu obrotów. Tak, to jak nie ja, bo mówię i recytuję te dane, ale w tym przypadku specjalnie się przygotowałem, odświeżyłem je sobie. Wyobraźcie sobie ogrom wyzwania, jaki stoi przed tym, e, przed tym starym dieslem. Sam jestem ciekaw, jak sobie poradzi. Naprawdę kompletnie dla mnie. W razie czego, e, Jędrek jedzie Dodge'em, jeśli będziemy mieli kłopot trakcyjny, przepniemy przyczepę. Choć mam nadzieję, że może do tego nie musi wcale dojść. No to ruszamy. Nie ukrywam przejęcia. O, ruszamy. Trochę dałem za mało gazu. Tak jakbym jechał bez, bez tego balastu. Więc teraz tak, moi mili widzowie, nie wiem jakim cudem to jedzie, ale to jedzie. Jedynka. Włączam dwójkę. Jadę. <laughs> Coś niesamowitego. Muszę się... O, pan się jeden zatrzymał, żeby nakręcić nas. Mój, mój zaprzęg. To musi zajebiście wyglądać. Przepraszam, zaje fajnie. Eee, jadę. Jakim cudem? Jadę jeszcze pod górę. Mam dwójkę. Rozpędza się samochód mój, już ma trzydzieści pięć na godzinę, czterdzieści, jest duża górka. Wiecie, ja myślę, że wiemy jak to jedzie, bo Tak naprawdę silnik może być słaby, ale tu są krótkie przełożenia, przecież ten samochód jest wolny. Ktoś przewidział, skoro sprzedawano hak w, jako opcję, bo ten samochód ma hak oryginalnie, to znaczy, że ktoś jednak policzył i przewidział, że to auto może coś holować. Jeśli ten samochód kupił niemiecki Bauer, no to i zamówił sobie hak, to wiadomo było, że czasami będzie ciągnął przyczepę, nie wiem, może z koniem, może ze świnkami, farmerem nie jestem. Jadę, jestem po prostu mega, mega wow. Powiem wam, że ten zaprzęg budzi takie zainteresowanie, wy tego nie widzicie, a ja nie mam jak przestawić kamerę w waszą stronę, ale ten zaprzęg ma, budzi takie zainteresowanie wśród przechodniów i innych kierowców, że chyba wejdzie mi to w krew. Będę ładował beczkę na beczkę i po prostu jeździł po mieście. Muszę na dosyć ruchliwą ulicę się włączyć. Tak, to muszę wolniutko, bo jest ciasny skręt. Słuchajcie, wiecie, że to nawet nieźle przyspiesza. Szkoda, że nie mam operatora tutaj przy sobie, ale może go za chwilę poproszę, żeby nakręcił i zobaczył, jaka jest w gruncie rzeczy dynamika tego samochodu z przyczepą, jak on się fajnie rozpędza. O co pytałeś?
Czy daje radę?
Daje. Daje, to sobie naprawdę radzi. Ale coś, coś, coś powiedziałeś jeszcze przed chwilą.
No, że chmurę złowrogą czarną puszcza.
Oj tam, oj tam. Też byś puszczał, jakbyś taki ciągnął ciężar. Dobra, myjemy. Jędrzeju, kręć, nie uroń niczego. Ta kapatyna zdarza się raz na parę lat i właśnie ją, nie wiem, czy z radością, czy ze smutkiem będę z tego samochodu usuwał. Zobaczymy, co się z tego brzydkiego kaczątka za chwilkę nam wyłoni.
No dobrze, to mamy gwiazdkę już umytą, przynajmniej wstępnie, bo widzę, że mnóstwo jeszcze takiej szadzi na tym zostało, ale sami przyznacie, że, że to już wygląda trochę inaczej i e, trochę bardzo inaczej. I tutaj teraz e, za chwilę wyłania nam się taki piękny egzemplarz fabryczny. Jest to auto, tak jak przed chwilą wspomniałem, myjąc, nie wiem, czy to będzie słychać, czy nie, czy się nagrało wówczas, w stanie fabrycznym, e, ma pierwszy lakier. E, na szczęście teraz myjąc nie odkryłem żadnego, nawet najmniejszego ogniska korozji, o co się troszkę obawiałem. Myślę, że kolejne kroki i e, wszystkie zabiegi, jakie będziemy przy tym samochodzie robić, e, będą powoli odkrywały i z tego brzydkiego kaczątka ukażą Wam no, jeden z piękniejszych egzemplarzy, który prawdopodobnie w ogóle są, bo to jest stan zachowania z oryginalnym, bardzo niewielkim przebiegiem, dającym też nieuczciwym handlarzom spore pole do popisu, bo gdyby tutaj określono przebieg na trzydzieści tysięcy, to też można byłoby uwierzyć. Można to widzieć po takich drobnych detalach. Ja poproszę jeszcze naszego operatora. Zobaczcie, oryginalnie samochód schodził na oponach Continental, taka nowa, nowe koło jest z tyłu w bagażniku. E, Tutaj jest założony również Continental o dokładnie fabrycznym rozmiarze sto siedemdziesiąt pięć na osiemdziesiąt na czternaście, ale nie kołem się chcę chwalić, e, chociaż po, można by było, bo, bo zobaczcie, tutaj jest oryginalny kołpak z oryginalnym lakierem, niepouszkadzany. Natomiast jak operator wejdzie tu bliżej, to zobaczy, że te wnęki tutaj, te, te nadkola, to zobaczcie, jest wszystko oryginalny lakier i jeszcze taka niemiecka konserwacja. Tutaj górny sworzeń wahacza wygląda praktycznie jak nowy, nie dlatego, że był wymieniany, tylko po prostu taki jest. Progi w kolorze szarym, zobaczcie coś, co, co też pokazuje i to jest wszystko, wszystko oryginał. Proste, równe listewki. Tak wiecie co, zaczynam się troszkę, troszkę sam chwalić tym samochodem i, i trochę zaczynam znowu się nim cieszyć, bo rzeczywiście stał bardzo długo i to, co powiedziałem, paradoksalnie jego wspaniały stan go na tak wiele lat zaparkował, bo mi najzwyczajniej w świecie szkoda było nim jeździć i pewnie dalej trochę tak będzie. Natomiast no, póki co mamy fun i będziemy sobie bawić się tym, tym uruchomieniem, jazdą próbną, porównaniem do diesla i wszystkimi innymi sympatycznymi chwilami, które jeszcze, mam nadzieję, przed nami.
Myślę, że w krótkim czasie zrobię kolejne nagranie, zrobimy kolejne nagranie, które udokumentuje te dalsze kroczki, e, jakie będziemy e, wykonywać. Póki co jeszcze zobaczcie to wszystko, jak dzisiaj. Chodź jeszcze operatorze tutaj, bo ja się sam nie mogę e, nacieszyć tym wspaniałym widokiem. Proszę, e, proszę zobacz, zobaczmy wszyscy, cóż za przepiękny zestaw. Czasami myślę sobie tak, dość mam tych samochodów, ale dla takich chwil naprawdę warto te wszystkie niedogodności, mokrość myjni znosić. Polecam. Zobaczcie, włączam się do ruchu na pierwszym biegu. Za nami wielka przyczepa. Teraz zobaczcie. Pierwszy bieg, gaz do dechy, dwójka. Gaz do dechy. Tak rozpędza się samochód. Moja kochana lalka, beczka, która ciągnie beczkę. Trójka. Nie jest najgorzej. Nie wiem, czy, nie wiem, czy to widzicie. Zobaczcie, jak ten samochód dzielnie jedzie. O, ktoś na przejście dla pieszych wychodzi, dobrze. Dobrze, zobaczcie. Trzeci bieg. Trzeci bieg. pięćdziesiąt na godzinę. Aktualnie gaz w podłodze. Za nami <laughs> beczka, wielka przyczepa. To jest coś niesamowitego, naprawdę. I zobaczcie, a ja normalnie się rozpędzam, zawali drogą nie jestem. Eee, tak, i wrzucamy czwarty bieg. No i zobaczcie, jedziemy sobie siedemdziesiąt na godzinę, stabilnie, pięknie, miękko. Kto by się spodziewał? Naprawdę dla mnie mega w ogóle sprawa. Nie pomyślałem, że moje sześćdziesiąt koni i sto dwadzieścia osiem niutonometrów tak pięknie napędzi ten samochód. Właściwie on jest tak samo mułowaty z przyczepą, jak i bez. No absolutna po prostu kosmos. Stwierdziłem, że właściwie ten samochód jest tak samo, ma taką samą dynamikę <laughs> z przyczepą jak bez przyczepy, czyli jej brak. Nie robi na mojej laleczce absolutnie żadnego wrażenia, że ciągnie za sobą przyczepę ze swoją siostrą benzynową. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda.
Wow! Naprawdę myślałem, że będę w luksie tutaj po drodze, że będę zawali drogą. Nic z tych rzeczy. Po prostu jadę. Mam na liczniku sześćdziesiąt na godzinę, zgodnie zresztą ze znakiem ograniczenia. No coś wspaniałego. Po prostu coś wspaniałego. Zobaczcie, mówiłem swego czasu o niesamowitej elastyczności tego samochodu. Mamy czwarty bieg. Jedziemy sobie sześćdziesiąt na godzinę, a za sobą ciągniemy przyczepę z drugim takim samym samochodem. No, no jest to, jest to niesamowite, tak? sześćdziesiąt koni. Hello. Zobaczcie. Zgodnie z przepisami mogę jechać. Jest siedemdziesiąt, to już nie zdążę rozpędzić. Tu jest pięćdziesiąt, ale kosmos. Po prostu coś niesamowitego. Ten samochód nie, w ogóle nie wymaga redukowania biegów. Byście widzieli te sympatyczne spojrzenia i machania innych kierowców i pieszych na chodniku, to jest po prostu bezcenne. To można, to, to jest po prostu bezcenne. To jest gratyfikacja za całą tą wytrwałość, jaką człowiek po prostu ma i wykazuje, posiadając te samochody przez tyle lat. Życzę każdemu tego uczucia. Ja oczywiście uśmiechów, od uśmiechów i odkiwań nie szczędzę. Jest to absolutnie mm, niesamowita forma nawiązywania relacji. Jeszcze jedna taka, jeszcze jedno moje spostrzeżenie. Ja nie spodziewałem się, że ten samochód będzie tak, tak, tak dzielnie ciągnął tą przyczepę i to cały czas podkreślam, ale również nie tylko jakby ze względu na, na jego dynamikę, ale również ze względu na mm, trakcję. On bardzo stabilnie jedzie. Ja dosyć pewnie większym czy mniejszym przypadkiem dobrze wyważyłem ten drugi samochód na lawecie, na przyczepie i on fajnie naciska na hak, ale nie za bardzo. Natomiast nie ma w ogóle takiego uczucia, że przyczepa, <laughs> że, że ogon macha psem, krótko mówiąc, że ta przyczepa ma jakiś duży wpływ tutaj na moją stabilność, że ja muszę walczyć jakoś z kierownicą i mam wrażenie, że za chwilę wylecę z drogi. Kompletnie nie, to się nie dzieje. Jest stabilnie, jest fajnie, wydaje mi się, że bezpiecznie, znaczy jestem pewien, że jest bezpiecznie, bo to się po prostu czuje. Tutaj nie, nie robię żadnych tak. I teraz, teraz tak mówię do Was, a widzę w tle to ujęcie, widzę tą siostr-, siostrzyczkę tam na przyczepie i zobaczcie, Wy widzicie, że jesteście wewnątrz W sto dwadzieścia trzy i widzicie, że ciągnę sto dwadzieścia trzy. No po prostu ujęcia, które prawdopodobnie przejdą do historii kina.
Krótko opowiedzieć o tym wszystkim, co ja teraz czuję, co ja teraz widzę, o tej drodze, o tym, jak fajnie połykamy te kilometry, ciągnąc drugi samochód, o tym, co nas czeka po przyjeździe, o tym wszystkim, co, co teraz czujemy. Naprawdę coś fajnego. Jędrzej jedzie za mną doczką i powiedział mi: tato, to naprawdę fajnie wygląda, można by tak jechać bez końca. No ja tak też powiem wam, zobaczcie, gwiazda na masce, bieg trzeci, teraz już czwarty, gwiazda na masce, gwiazda na tylnej klapie. Cóż, czegoż, czegoż można jeszcze więcej chcieć od życia?